今世紀末の神の声。
This is the Voice of God in the Last Age, the radio program which presents the life
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Mógłbym to przekazać młodym ludziom.
Czy wiecie, że Abraham Lincoln aż do dwudziestego pierwszego roku życia nie miał żadnej książki oprócz Biblii i Księgi Męczenników Foxa?
by supernatural confirmation and great signs and miracles, which can only be compared to those of the first apostles of our Lord Jesus Christ.
Widzicie to? To, co czytacie, kształtuje wasz charakter. Nic dziwnego, że mamy obecnie tłumy obłąkanych, skoro w kioskach mamy pełno czasopism z przemocą.
Co niedzielę w Radiu Vanessa o godzinie ósmej dziesięć.
Jak jestem szczęśliwy w Jezusie, obmyła mój grzech Jego krew. I z serca pełnego radości rozbrzmiewa dziękczynny mój śpiew. Jak jestem szczęśliwy w Jezusie, od grzechów już wolny i win. Jak jestem szczęśliwy, bo przecież sam Boży ukochał mnie Syn. Jak jestem szczęśliwy w Jezusie, u stóp Jego spocząć już śmiem. Umacnia mnie moc Jego łaski, zaufać zupełnie Mu chcę. Jak jestem szczęśliwy w Jezusie, od grzechów już wolny i win. Jak jestem szczęśliwy, bo przecież sam Boży ukochał mnie Syn. Jak jestem szczęśliwy w Jezusie, otoczył pokojem mnie swym. Jak cudnie zaś będzie tam w niebie, gdy wiecznie zostanę już z Nim. Jak jestem szczęśliwy w Jezusie, od grzechów już wolny i win. Jak jestem szczęśliwy, bo przecież sam Boży ukochał mnie Syn.
Pewna kobieta zwróciła się do opieki społecznej o zapomogę, ponieważ była bardzo uboga. Miała syna, który jakiś czas temu wyjechał do Indii. Ta kobieta po prostu została bez jedzenia i środków do życia, aż przyszli z opieki, żeby to sprawdzić, czy dać jej jedzenie i zapomogę. Kiedy oni tam przyszli, ten człowiek zapytał, czy nie ma pani żadnych bliskich, żeby pani pomogli? Odpowiedziała, ależ tak, mam syna. Powiedział, a co on robi? On jest inżynierem, pracuje w Indiach. A dla kogo on pracuje? Powiedziała, dla rządu Stanów Zjednoczonych. Czy on ci nie pomaga? Odpowiedziała, on, on mi nie pomaga. Ale, powiedział, w takim razie dlaczego nie zwrócisz się do niego zamiast dzwonić do opieki? Powiedziała, On jest takim słodkim chłopcem, pisze do mnie takie słodkie listy. I dalej powiedziała: wiecie, ja go kocham, więc ja mu nie mogę powiedzieć, że jestem w takiej potrzebie. Oni powiedzieli: on do ciebie pisze listy i masz z nim kontakt i to wszystko? Tak. I mimo to on ci nie pomaga? Powiedziała: nie, lecz on mi wysyłał kilka najpiękniejszych obrazków, jakie kiedykolwiek widziałam w moim życiu. Więc ten człowiek powiedział: pozwól, że zobaczę kilka tych obrazków. Ona powiedziała: oczywiście, proszę pana, ja je mam właśnie tutaj w Biblii. Otworzyła Biblię i zaczęła je wyciągać. Czy wiecie, co tam było? Indyjskie czeki z obrazkami. Jak wiecie, na indyjskich czekach są obrazki. Ona miała tam tysiące dolarów, ale po prostu nie wiedziała o tym. To wszystko było ukryte w tej Biblii. Zastanawiam się, czy dzisiaj Jezus nie objawi nam tego, co jest dla nas ukryte w tej Biblii. Jesteśmy bogaci, posiadamy Jego łaskę i Jego miłosierdzie. Przejrzyjmy naszą Biblię i zobaczmy, co w niej mamy.
Cieszę się, że jestem jednym z nich, napełnionych Duchem Bożym chrześcijan.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Przypominam sobie, jak pewnego razu leciałem wieczorem z Chattanooga.
Plane was down at, at, at Tennessee, down there at Memphis.
Samolot musiał lądować w Memphis w stanie Tennessee. Umieszczono mnie w wielkim, wytwornym hotelu.
They put me up that big fine hotel there and called me, said the plane will go out at seven o'clock next morning.
Potem zadzwonili do mnie i powiedzieli, że samolot poleci dalej, następnego dnia o godzinie siódmej rano.
I was taking some mail down, putting the mailbox, coming home, right back to some of my friends, going down the Holy Spirit said, keep walking.
Wyszedłem z hotelu, chcąc wysłać trochę listów do znajomych. Kiedy tak szedłem, Duch Święty powiedział do mnie: idź dalej.
I just kept on, got on down the colored district.
Szedłem po prostu dalej, aż znalazłem się w murzyńskiej dzielnicy.
I stand down there, I thought, my, look here, time's that plane going?
Kiedy tam stałem, pomyślałem: o rety, popatrz, która godzina, ten samolot ma za chwilę odlot.
The Holy Spirit kept saying, keep walking. It's like you did in the woods the other day down there, you know, just keep walking.
Lecz Duch Święty mówił do mnie ciągle: idź tylko dalej.
So I kept on walking.
Więc szedłem dalej. Przypadkiem zobaczyłem stojącą przed jedną z tych murzyńskich ruder, gdzie mieszkali ci biedni murzyni, i opierającą się o płot typową starszą murzyńską kobietę.
Happened to look way down there one of those little colored shacks where the colored people living poor down there. The old ancient mama, typically with a boy's shirt tied around her head, leaning over the, like that.
Głowę miała obwiązaną taką chłopięcą koszulką.
And I was going along there singing,
Idąc śpiewałem: Halleluja, cieszę się, że jestem takim jak dawni chrześcijanie.
I'm so glad that I can say I'm one of them.
Lecz ciągle w sercu zadawałem pytanie: Boże, czego sobie ode mnie życzysz?
Oh, hallelujah. What do you want, Lord? One of them.
Śpiewałem sobie: cieszę się, że jestem jednym z nich, napełnionych Duchem Bożym chrześcijan.
I'm one of them. I'm so glad that I can say I'm one of them. Do you believe in led by the
Czy wierzycie w to, że Duch Boży może kierować krokami człowieka? Tak, było to przed czternastoma laty.
It's been about fourteen years ago.
Patrzyła przez płot.
She looked over the fence.
Kiedy dzieliło mnie od niej kilkanaście metrów, zauważyłem, że ta starsza czarnoskóra pani śledzi mnie wzrokiem.
I was about, oh, half city block from her, and I seen this old colored lady eye me right down, you know.
Wiecie, przestałem śpiewać i podszedłem do niej.
I just started going quit singing, started walking down.
Na jej grubych policzkach zauważyłem wielkie krople łez.
I got up close to her, great big tears on them big fat cheeks.
Popatrzyła na mnie i rzekła: dzień dobry, panie pastorze.
She looked at me and said, "Good morning, Parson."
Powiedziałem: dzień dobry, pani.
I said, "How do you do, Auntie?" And she turned around, she laughed, and a big smile across her face.
Uśmiechnęła się szerokim uśmiechem. Powiedziałem: skąd pani wiedziała, że jestem pastorem?
I said, "How'd you know I was a parson?"
Tam na południu kaznodzieję nazywano pastorem.
Down south, you know, a preacher's a parson.
Wiedziałam, że tu przyjdziesz, odpowiedziała.
I know you're coming.
Skąd to pani wiedziała?
I said, how do you know that?
Czy pani mnie zna? Ależ nie, lecz wiedziałam, że tu przyjdziesz.
Do you know me? She said, no. And she said, I know you're coming.
Czy słyszałeś historię Szunamitki z Biblii?
She said, you ever hear the story about the Shunammite woman?
Chodzi o kobietę, która okazała gościnność Bożemu prorokowi Elizeuszowi.
I said, yes, sir.
Ona nie miała syna. Jej mąż był w podeszłym wieku, lecz Elizeusz powiedział jej, że będzie miała syna. Słowa proroka się sprawdziły. Kiedy kilka lat później syn zmarł na skutek wypadku, Elizeusz modlił się do Boga, który przywrócił chłopca do życia. A więc ona zapytała, czy słyszałeś historię Szunamitki z Biblii?
And she said, I know you're coming. She said, you ever hear the story about the Shunammite woman? I said, yes, sir.
Tak, odpowiedziałem.
And she said, well, she said, I was that kind of woman.
Znam tę historię. Ja jestem taką kobietą.
She said, the Lord gave me a baby, and I told her, told him I I'm a poor woman.
Pan Bóg darował mi dziecko i powiedziałam Bogu, że je wychowam.
I wash and work for white folks for a living.
Jestem biedna. Zarabiam na utrzymanie piorąc i pracując u białych ludzi.
She said, and he told me that he, he gave me the baby, and I told him I'd raise him.
Bóg powiedział mi, że On daje mi to dziecko, więc obiecałam Bogu, że je wychowam.
Said, I raised him the best I know how, but said, Parson, you got amongst wrong company.
Wychowałam je najlepiej jak umiałam, lecz pastorze, mój chłopiec zaczął zadawać się z niewłaściwym towarzystwem.
He got a disease. We didn't know nothing about it.
Zaraził się chorobą, o której dowiedzieliśmy się dopiero wtedy, gdy była już bardzo zaawansowana.
He got an advanced stage, and he's dying. In there on the bed said, he's been unconscious now two days.
I teraz umiera tam w łóżku.
So the doctor man come and said, done eat up his heart and so forth, got into his bloodstream so bad to damage him so that the stuff that they give him wouldn't help him now.
Od dwóch dni jest już nieprzytomny. Lekarz przyszedł i powiedział, że choroba pochłonęła mu serce, dostała się do krwiobiegu i zniszczyła go do tego stopnia, że żadne lekarstwa mu już nie pomogą.
And said he's dying, and said, I just can't stand to see him die a sinner.
Powiedział, że on umiera, a ja nie mogę patrzeć, jak on umiera, będąc grzesznikiem, powiedziała.
And said, I prayed and I prayed, said all night long I prayed, said he's unconscious, he don't know nothing.
Modliłam się nieustannie, modliłam się przez całą noc. On jest nieprzytomny i nic nie wie od dwóch dni.
And he hadn't for two days. Said, I prayed, I said, Lord, you give me that baby.
Modliłam się, Boże, Ty dałeś mi to dziecko, tak jak Szunamitce, lecz gdzie jest Twój prorok, Elizeusz?
And said, like you did the Shunammite woman. Said, where is your Elijah? <laughs> Said, where, where is something to help me?
Gdzie mogłabym znaleźć pomoc?
And said, I fell asleep on my knees.
Zasnęłam na kolanach. Pan Bóg powiedział do mnie we śnie: wyjdź na dwór i stań przy bramce.
And she said, the Lord spoke to me in my dream, and she said, go out and stand by the gate.
Ulicą będzie przechodził pewien mężczyzna w ciemnym garniturze i jasnobrązowym niewielkim kapeluszu.
And there'll be a man coming down the street wearing a little tan hat and dark Said, he'll speak to you.
On będzie z tobą rozmawiał.
And she said, I've been standing here since before daylight.
Powiedziała, wyszłam tu jeszcze przed świtem i odtąd tu stoję.
And her back was wet.
Miała plecy mokre od rosy.
From dew.
Potem zobaczyłam ciebie w jasnobrązowym kapeluszu, lecz miałeś nieść małą podręczną torbę.
And she said, and I seen you come in that tan hat. He said, but you're supposed to be packing a little satchel. I said, I left it in the hotel.
Zostawiłem ją w hotelu, powiedziałem. A więc mówisz, że twój chłopiec jest chory.
And I said, uh, your boy's sick? Said he's dying.
Umiera, powiedziała.
I said, uh, I said, do you know me?
Czy znasz mnie?
She said, no, uh, Parson Branham, I, I never heard of you.
Nie, nie znam cię wcale, pastorze. Nigdy nie słyszałam o tobie.
I said, I pray for the sick.
Modlę się za chorych, powiedziałem.
She wasn't interested in that. She didn't want her boy to die a sinner.
Lecz ona nie była tym zainteresowana. Nie chciała, żeby jej chłopak umarł, będąc grzesznikiem.
I walked in. They had an old gate there, the plow point hanging over, swinging back.
Wszedłem do środka tego starego domu przykrytego papą.
Walked in, there's a sign hanging there across that door, said, God bless our home.
Nad drzwiami wisiał napis: Boże, błogosław nasz dom. Nie było niczego na podłodze, tylko dwie ramy łóżka.
Right here in the corner was an old bedstead over here and one over here. There lay a great big fellow, not a rug on the floor.
Leżał tam wielki mężczyzna. Wielki, przystojny mężczyzna, ważący ponad osiemdziesiąt kilogramów.
Great big boy, big fine-looking chap standing there. I guess he was a well, a hundred seventy or eighty pounds, close to six foot.
Miał chyba metr osiemdziesiąt wzrostu. W rękach ugniatał koc i mamrotał.
And he had the blanket in his hand going, mmm. She said, Mama's baby.
Powiedziała, to jest ukochany synuś mamusi. Pomyślałem, ukochany synuś mamusi.
And I thought, Mama's baby.
Choć leży tu, umierając na chorobę weneryczną.
And yet he had a, he had a social disease.
Ona pocałowała go w czoło, poklepała i powiedziała: ukochany synuś mamusi.
She kissed him on the forehead and patted him like that, said, Mama's baby. Oh, my heart just went big.
To poruszyło moje serce.
I thought, yes, no matter how deep you are in sin, you're still her baby.
Pomyślałem, tak, obojętnie jak głęboko jesteś w grzechu, pozostajesz ciągle jej ukochanym dzieckiem.
And then I thought, see, no matter how bad off he was, it's still Mama's baby.
Widzisz, obojętnie w jak złym on jest stanie, był nadal skarbem swej mamy.
I thought, God said, a mother may forget her suckling babe, but I can never forget you.
Potem pomyślałem, Bóg powiedział, że matka może zapomnieć o karmionym przez siebie piersią niemowlęciu, lecz ja, Bóg, nie mogę nigdy zapomnieć o tobie, bo twoje imię wyryte jest na mojej dłoni.
For your name's engraved in the palm of my hand. How could it be?
Rozumiecie? To jest niemożliwe, aby Bóg zapomniał o swoim ukochanym dziecku.
I looked at that poor old saint walking around there.
Patrzyłem na tą ubogą świętą kobietę.
You could tell, brother, she didn't have nothing in the house, but she had something in the house that every house in Indiana or everywhere else ought to have in it.
Było widać, że nie miała w domu dosłownie niczego. Posiadała jednak w domu coś, co powinien mieć każdy dom w jakimkolwiek zakątku świata.
God.
Był to Bóg.
I'd rather have that than have a big fine home with pin-up girls and all that her nasty stuff.
Wolę to, niż wielki, piękny dom ze zdjęciami modelek i tym całym wulgarnym paskudztwem.
Old Bible laying there where it's open, old pages wrinkled in it.
Tam leżała stara, otwarta Biblia z pomarszczonymi stronicami. Spojrzałem na tą kobietę.
I looked at her, and she said, the parson come pray for you, honey.
Powiedziała do syna: kochany, pastor przyszedł pomodlić się o ciebie.
Look. Mm.
On tylko coś wymamrotał.
Mm.
Hm, jest ciemno.
Dark. Mm.
Co on mówi?
And I said, what do you think? She says, he doesn't know.
Zapytałem. On nie wie, gdzie się znajduje.
The doctor man says he's out of his head.
Doktor powiedział, że on nie wie, co się z nim dzieje.
Said he thinks he's out in a big sea somewhere and he's rowing a boat.
Myśli, że jest gdzieś na otwartym morzu i wiosłuje płynąc łodzią i że się zagubił.
And he's lost.
I tego nie mogę właśnie wytrzymać, pastorze.
And said, that's what I can't stand for, to know my baby dying lost.
Świadomości, że moje ukochane dziecko umiera, będąc zgubione.
She said, I know you come to help me because the Lord done told me so.
Wiem, że przyszedłeś mi pomóc, bo Pan Bóg mi to powiedział.
I said, I'll pray for him.
Powiedziałem, pomodlę się o niego.
And I said, maybe the Lord will heal him.
Może Bóg go uzdrowi.
She wasn't interested in that.
To ją nie interesowało.
She just wanted him to raise up and say that he was saved.
Chciała tylko jednego, żeby odzyskał świadomość i wyznał, że jest zbawiony.
That's all. You're so long as you're saved, no matter you have to go anyhow.
Liczyło się dla niej tylko jego zbawienie.
So sometime, as long as you're saved, oh, if we could just get that
I tak kiedyś musiałby odejść z tego świata. Ach, gdybyśmy tylko mogli mieć takie nastawienie. Ona wiedziała, że wtedy będzie mogła spędzać ze swym dzieckiem wieczność w tym domu po tamtej stronie.
that eternal home. She knows she'd live with him again. Said, if I could just hear him say he was saved.
Gdybym tylko mogła usłyszeć od niego, że jest zbawiony, powiedziała.
I said, let's bow down.
Uklęknijmy, powiedziałem.
And she knelt down.
Uklęknęła.
I stuck hold of his feet.
Chwyciłem go za stopy, które były bardzo zimne i lepkie.
His feet real cold and sticky.
Nie mogłem go przykryć tym cienkim kocem.
And I couldn't pull a cover over a little thin blanket she had on him there and just had on his uh, trunks, you know, and so he pulling that back like that, just sinking.
Przyciągał ten koc ciągle do siebie, myśląc, że jest jego łodzią. Trzymał go kurczowo. Wydawało mu się, że wiosłuje. Ciągle powtarzał: jest tak ciemno, mamrocząc, tak ciemno.
He kept saying, it's so dark. Mm, it's so dark.
Próbowała powiedzieć coś do niego, lecz on mówił tylko: jest ciemno i zimno, i przyciągał koc.
Then she tried to talk to him, and he just kept saying, it's dark and cold. He just pulling. I said, Auntie, would you lead us in prayer?
Proszę pani, czy mogłabyś poprowadzić nas w modlitwie? Powiedziałem.
She said, yes.
O tak, odpowiedziała.
Just she and I and the boy and the Holy Spirit in the room.
W tym pomieszczeniu byłem tylko ja, ona, ten chłopak i Duch Święty.
That old saint.
Ta stara święta kobieta modliła się.
My, when she talked to him, you know what she talked to him before.
Ach, kiedy rozmawiała z Bogiem w modlitwie, było widać, że nie był to jej pierwszy raz. O tak, wiedziała, z kim rozmawia.
Yes, sir. She knew who she was talking to. She said, Lord, I don't know what you're going to do.
Powiedziała: Panie Boże, nie wiem, co zrobisz, ale wszystko dzieje się tak, jak powiedziałeś.
Everything just the way you said it.
Wiecie co? Tak się cieszę, że On nadal jest tym samym Jezusem, jakim był dla świętych w przeszłości. On dzisiaj jest ciągle tym samym Jezusem. Nie pytałem jej, jakiego jest wyznania. To nie moja sprawa. Ja byłem posłuszny poleceniu Ducha Świętego, a ona robiła to samo. Chcieliśmy zobaczyć, co uczyni Bóg. Kiedy skończyła się modlić, podniosła się, pocałowała syna w głowę i powiedziała: pobłogosław moje dziecko Boże. Potem zapytała: a czy ty pomodlisz się teraz, pastorze? Tak, proszę pani, odpowiedziałem. A było już wpół do dziewiątej, może piętnaście po ósmej. Byłem trzy kilometry od lotniska. Samolot miał odlecieć o siódmej i nie wiedziałem, kiedy w ogóle będę mógł stamtąd odejść. Położyłem więc ręce na jego stopy i powiedziałem: Niebieski Ojcze, nie rozumiem tej sytuacji. Półtorej godziny temu miałem odlecieć samolotem, lecz Ty mówiłeś ciągle: idź dalej. I oto dokąd doszedłem do tej chwili. Ta pani powiedziała, że widziała mnie, jak przychodzę. Panie Boże, jeśli to byłeś Ty, wtedy nie wiem, co robić, prócz włożenia rąk na tego chłopaka. A kiedy to uczyniłem, wtedy on odezwał się: ach, mamo, teraz robi się jasno. Po pięciu minutach siedział już na boku łóżka, obejmując swą matkę. Wymknąłem się stamtąd, złapałem taksówkę i pośpieszyłem do hotelu po walizkę, spodziewając się, że jest przede mną dzień lub dwa dni czekania na następny samolot, jak było to w tamtych czasach. Pamiętacie, jak trudno było się dostać na samolot w tamtych powojennych czasach. Wsiadłem do taksówki i pojechałem na lotnisko. Właśnie kiedy wchodziłem, usłyszałem: za chwilę odlatuje samolot do Louisville w stanie Kentucky. Lot numer sto dziewięćdziesiąt sześć. Bóg zatrzymał ten samolot na ziemi z mojego powodu. Wierzę w to całym sercem. Dwa lata później jechałem pociągiem do Arizony na zgromadzenie u brata Sharita. Po drodze pociąg zatrzymał się na stacji w Memphis. Kanapki w pociągu kosztowały około sześćdziesiąt centów za sztukę. Gdzie indziej mogłem je kupić za dziesięć czy piętnaście centów. Czekałem więc na postój, by kupić te kanapki. Chciałem kupić pół torby hamburgerów i zrobić sobie prawdziwą ucztę w podróży. Wyskoczyłem więc z pociągu i biegłem przez peron, szukając stoiska z hamburgerami. Pociąg miał pół godziny postoju. Kiedy kupowałem hamburgery, usłyszałem: halo, halo, pastorze! Rozejrzałem się dookoła i zobaczyłem człowieka w czerwonej czapce. Mrugał do mnie i powiedział: znasz mnie? Wydaje mi się, że nie, chłopcze. Niech pastor się zbliży i dobrze mi się przyjrzy. Wydaje mi się, że ciebie nie znam. Ale ja znam ciebie, pastorze. I powiedział mi, jak się nazywam. Zgadza się, powiedziałem. Czy byłeś kiedyś na jakimś moim zgromadzeniu? Nie, ale czy przypominasz sobie ten poranek, kiedy przyszedłeś do domu mojej mamy? To chyba nie możesz być ty, powiedziałem. Tak, to ja, powiedział. Pastorze, zostałem uzdrowiony, jestem silny i zdrowy, a nie tylko to, bo teraz jestem chrześcijaninem.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Ci, co w trwodze się modlili, bojąc szykan siej drwin, kiedy święty zstąpił na nich duch, przez każde weszli drzwi. Bóg to samo da dziś Tobie, czym obdarzył uczniów swych. Cieszę się, że mogę rzec, jam jeden z nich.
Jeden z nich. Jam jeden z nich. Alleluja. Cieszę się, że mogę rzec, jam jeden z nich. Jeden z nich. Jam jeden z nich. Cieszę się, że mogę rzec, jam jeden z nich.
Widziałem, że nie ma nosa. Rak pożerał jej twarz. Młoda kobieta. Ona powiedziała, proś Boga, ja o nic więcej nie proszę, On to zrobi. Ona przedtem widziała się z tym Johnem Ryanem, nie z tym starcem białowłosym, który siadywał na ulicy żebrać. Bóg go uzdrowił. On przeszedł przez kolejkę modlitwy kilka nocy wcześniej i kiedy przyszedł w kolejce, powiedziałem, widzę, że jesteś ślepy. Tak, proszę pana. Czy wierzysz, że Bóg cię uzdrowi? Tak, proszę pana. Słyszałem pewną kobietę, która krzyczała, mówiła, że zniknęło jej wole. To się zgadza. Czy wierzysz mi, że jestem Bożym sługą? I modliłem się za niego. I widziałem widzenie dotyczące tego starego człowieka. Powiedziałem, ty otrzymałeś swój wzrok. Idź i bądź zdrów. On odszedł, a za kilka minut powrócił. Prowadziło go dwóch mężczyzn. On powiedział, kaznodziejo, ty powiedziałeś, że otrzymałem swój wzrok, że jestem uzdrowiony. Tak jest. A skądże? Powiedział. Przecież ja niczego nie widzę. Powiedziałem, to z twoim uzdrowieniem nie ma nic wspólnego. Ty jesteś już uzdrowiony. Dobrze, jeżeli ja byłem uzdrowiony, to powinienem widzieć, nieprawdaż? To nie musi być natychmiast, ale Bóg powiedział, że będziesz widzieć. Mówiłem ci, że miałem odnośnie ciebie widzenie, że otrzymałeś swój wzrok. To może stać się za miesiąc albo za rok, ale to się musi stać. I on powiedział, ja tego nie rozumiem. I odszedł. Za kilka minut znowu przyszedł i mówi do mnie, ja ciągle nie widzę. To z tym nie ma nic wspólnego. Ale ty przecież powiedziałeś mi, że zostałem uzdrowiony. Powiedziałem, niech pan posłucha, możesz utracić to, co otrzymałeś. Przecież ty mi przed chwilą powiedziałeś, że mi wierzysz. Tak jest. Dlaczego więc ciągle kwestionujesz tę sprawę? Jeżeli mi wierzysz, wierz temu, co ja ci powiedziałem. O, on odpowiedział, teraz rozumiem, co ty masz na myśli. Wtedy to do niego dotarło i zapytał, co mam robić, kaznodziejo? Idź do domu, a powtarzaj chwała Panu i idź naprzód. A więc kiedy on odszedł, to on ciągle wykrzykiwał, chwała Panu! W następny wieczór miałem następne zgromadzenie. On siedział na balkonie i zakrzyczał, teraz wszyscy bądźcie cicho! Powstał i zakrzyczał, chwała Panu za to, że mnie uzdrowił! I usiadł. Głosiłem dalej i wciąż tak robił. Robił to, co mu powiedziałem. Co wieczór, nawet przeszkadzał czasem w zgromadzeniu. A dwa lub trzy tygodnie po moim odjeździe z tego miejsca, on stał pewnego dnia na rogu ulicy i sprzedawał gazety i krzyczał, wyjątkowe wydanie! Chwała Panu za to, że mnie uzdrowił! Ludzie myśleli, ten stary chłop coś ma pomieszane w głowie i nie zwracali na niego uwagi.
Poprosił jeszcze jednego młodego gazeciarza, aby go przeprowadził na drugą stronę ulicy do fryzjera, gdzie pewien dowcipniś miał go ogolić. I podczas kiedy mydlił jedną część jego twarzy, zapytał go: Ojcze, słyszałem coś o tym jegomościu, o tym boskim uzdrowicielu, który był tutaj i ty ponoć byłeś na tym zgromadzeniu. Tak, ja tam byłem. I on go golił. Słyszałem, że Pan cię uzdrowił. Tak, chwała Panu, On mnie uzdrowił. W tej chwili jego oczy otworzyły się. Rozejrzał się dookoła, powiedział: teraz jestem uzdrowiony. I wyskoczył z tego krzesła z ręcznikiem przypiętym na szyi, a fryzjer próbował go dogonić z brzytwą w ręku i biegł po ulicy całym pędem, na ile go było stać. Ten mąż obecnie głosi Boże uzdrowienie i ma swoje własne kampanie. I on powiedział: wiem tylko jedno, że Bóg jest prawdomówny. Byłem ślepy, a teraz widzę.
Jeżeli jesteś zainteresowany Słowem Bożym i chcesz otrzymywać bezpłatne materiały, napisz: Wydawnictwo Boży Głos, Skrytka Pocztowa osiemdziesiąt pięć, ulica Pocztowa czternaście, czterdzieści siedem czterysta Racibórz. Telefon siedemset trzydzieści sto dwa sto trzy. Szukaj nas w internecie w w w kropka radio kropka zapraszamy kropka p l.